No, w końcu, dobra, wyrzuć to wszystko już tutaj. Zakop to pod ziemię, te czeluście, złe. Te złe... O, sorry, podniosłem. O lol. O lol! Zbugowany dirt. Dobra, chodź. Chodź do tej wioski NPC.
Czekaj!
A...
Zaledwie TNT. Czekaj, nagrywasz?
No.
Siemaneczko, ziomeczki.
Może by tak jeszcze raz?
Dobrze.
Dobrze. Chodź. A, ty już drewno zbierasz. Właśnie, bo zanim Łukasz wszedł na serwer, to już się kończy dzień i ja tutaj nazbierałem sobie drzewek tamtych dąbowych, zabiłem owce i tutaj stąd zbierałem ten. Ale dużo was nie ominęło, bo Łukiemu się to szybko załadowało. Bookshelfy! Ja zbieram bookshelfy, przydadzą się.
No więc jaja.
Na enchant.
A mieszkamy jakoś razem, trzy osobne pokoje, czy w ogóle jakieś domki osobne daleko?
Nie wiem, ja nie wiem, jak chcesz, ja bym sobie zrobił powiedzmy jeden duży blok taki mieszkaniowy. I po prostu...
Lag.
Co?
Lag.
Był? Czy... Ojej, o Jezu, troszeczkę laguje. Ale co przez ten serwer?
Lag.
Cały czas masz lagi.
No bo kurde, taki serwer masz!
No ale akurat jest ten. Jest serwer Escape i jest tylko jeden plugin. Tak właściwie 5, ale co się składa w jeden plugin. Dobra, gdzie ty jesteś? Łuki, widzę cię, widzę cię! Widzę cię, jesteś tam. Jesteś tam, zaraz się noc zrobi, więc please, wybudujmy bynajmniej... Nie, na razie pod ziemią, a później zrobimy jakiś blok mieszkaniowy taki, wiesz, taki ładny.
Tak, kurde, ja mieszkam tam. A my zbudujemy koło siebie domki.
Dobra, możemy po prostu koło siebie już.
Znalazłem kanon!
Tak?
Niech mój. Tu.
O lol, jaki wielki. Ja pierdzielę, jaki wielki.
A właśnie trzeba znaleźć jakiś teren.
O ja. Dobra, ja... Ej, no noc się robi, a tutaj są moby włączone.
Chodź tu.
Gdzie ty sobie robisz domek?
No kurde, ja już tu robię hawirę. Masz kilo?
Czekaj, robię nam workbench. Szybko, zanim zajdzie słońce. Szybko, szybko. Jestem tutaj.
No chodź tu. Go, go, Power Ranger.
Workbench.
Ja tu zrobię zadaszenie, żeby mobki nie wiedziały, że my tu mieszkamy.
Ja sobie robię hawirę tu.
Moby są takie głupie. Tu mieszkamy! Myślę, że gdzieś idziemy. Ale rąbitny kanion. Myślę, że tu małe...
Dobra, ja biorę workbench.
Ja <gasps> myślę, że to jakieś małe gówno.
A tam jest ten... No wow, <laughs> robitny, co?
Chodź tu, Kapi. No ja już domek zrobiłem.
A ja tam robię w kanionie domek. Co ty sobie myślałeś, że ja jakoś tego... Nie dostajemy chyba obrażeń od upadku. Aha, już wiem czemu. G, O, D. O, B, W. O, P, M, R. Kapikacja. G, O, D. Wyłączony. G, O, D, Luki. Włączony. Wyłączony. Już. Nie ma. Teraz, aha, to ja mogę sobie tutaj. D, O, P, M, R. Już nie ma mapy. Ale tak czy tak nie możemy się bić, więc jest dziwnie. Dobra, szybko, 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 bo tutaj mi mopki wlezą.
A no kto by pomyślał?
No kto by pomyślał? Ja.
Ja się będę robił zaraz kamienne ity.
Weźmie se te ity, gdzie za... Brawo ja. Serio, chcesz jeden drewniany kilof?
Chodź mi.
Nie wiem, bo zrobiłem dwa przez przypadek.
Już mam kamienne.
Zamiast kamiennego sobie zrobiłem drewniany, brawo ja.
Masz może węgiel?
O, no, gdzieś to jest.
Idę go wykopać.
No wiesz co.
Idę go i tak go wykopię. Potrzebuję, żeby przepalić amu amu.
Ty już amu-amu sobie robisz?
Mam już amu amu.
A tam widziałem chyba creepera, a nie, tam widziałem zombiaki, więc na pewno nie jest na pokojowym. Czekaj. A, ja nie mam mapa, więc na razie nie skoczę.
Co ci chciałeś zrobić?
No, zmienić sobie difficulty na normal. Czyli żeby było na normalu grać. No nie. Dobra, uwaga, uwaga. Tu, tu, tu. Tu, tu, tu. Teraz, żeby mnie szkielet nie strącił.
Hot topic już masz? Achievement?
Tak.
Tak w ogóle nie przywitaliśmy się, nie powiedzieliśmy nic o serii itp.
No, bo to takie łosiu.
No, bo to takie, że ty musiałeś za długo tu wchodzić i dzień nam minął i nie mieliśmy czasu.
To bo kurde tak.
Dobra, a więc teraz powiemy siemano, z tej strony TheXenan, <laughs> dzisiaj ze mną jest.
Wiesz, że to nie wyjdzie.
Czemu? Dobra, a więc to jest nasza nowa seria pod tytułem jeszcze nie wiem jakim, ale Łukasz może coś wymyśli.
Tak, Minecraft z kolegą.
<laughs> Minecraft z kolegą, Bowe. O Bowe, jaki tytuł. Zawodowy.
Na lambysty.
Ja. Mówisz trochę jak niepełnosprawny dziesięciolatek, który oddaje downa, ale spoko.
Dzięki.
Nie ma za co. <laughs> Nie, ja muszę zrobić funny moments.
Brawo, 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 brawo. Wągiel.
A ja już mam dużo wungla.
Ile?
No, wystarczająco dużo.
I żelazo.
Jeszcze nie zebrałem całego, ale mam już 34 około. Jeszcze z 12 żelaza. Nic nie mówię.
No bo ty cholera siedzisz w kanionie, a ja...
<laughs> No i co? To się nie liczy.
No bo... To chodź kurde, kop normalnie.
No czemu? Ja tu mam kanion pod nosem. No. To czemu by z niego nie skorzystać? Powiedz.
Ja nienawidzę do tego kanionu.
A ja już to wszystko wykopałem, co było na górze. Jeszcze tylko dół został, ale tam są mopki. I to dosyć dużo. A ja tu sobie zrobię mostek. Taki ładny. Taki kamienny, solidny. Ta fizyka w Minecraft.
Ojej.
Zero grawitacji na bloki.
A właśnie, jak my to będziemy robić? Budujemy jakieś, nie wiem, koło siebie domki.
Nie wiem, ja bym na razie sobie się wkopał w ziemię albo coś. O nie. Nie!
No ja już mam dom.
A później ten.
Ja już domek mam.
No ja mam taki prowizoryczny.
Ja już mam skończony. Znaczy, skończony. Ja już mam domek taki, wiesz.
U mnie to totalna prowizorka, nie?
Ja już jestem w skale, tam skrzyń, piecyk jest.
No właśnie, ja też jestem w skale. A tak właściwie w kanionie. Widzę węgiel. I tam jest creeper. A creepery tutaj wybuchają.
Super.
Już drugi level.
Ale mi to pociesz.
Wiem, super pocieszenie, nie?
No, zarąbiste.
Ojeju, pewnie nic nie widzicie, więc już robię pochodnie. Dwa.
Kapi zachowuje się jak dziecko Minecrafta, który pierwszy raz nagrywa w swoim życiu.
Czemu?
Był taki akcent. A, już nie widzicie?
No wiem! Co?
A, już nic nie widzicie? Muszę zrobić pochodnie.
No, no wiesz, bo moi widzowie nic nie widzą.
Kurde, przecież zastanawiam się, czy to na pewno jesteś normalny.
No ja czasami też. A gdzie to był ten żelazo?
Jezus Maria, pająk. Wpadłem do kanionu. Rąbany pająk mnie zepchał.
Gdzie jesteś?
Się nastraszyłem! Stary pająk! A ja mało nie zdechłem. Zombie jeszcze nie.
Do
Wyjdź na to!
jakiego kanionu ty spadłeś? Bo coś mam, tak myślę, że nie do mojego. A gdzie jesteś? Nie widzę twojego niku.
Po drugiej stronie.
A ty jesteś tam gdzieś, nie wiem. Ja cię nie widzę. Aha, tam jest.
Kopię węgiel.
Nie, Creeper! Aha, ty gdzieś tu jesteś? O, widzę cię, siema.
Siemasz. Widzę creepera, ja się go dygam. Am. Kapi, daj mi trochę papu.
A, mam. Właśnie nie mam ani trochę papu. Oj.
A mi się przepala tam jeden. Jak mi je zabierzesz, to cię zabiję.
Wybuch. Nie zabierę ci. Nie zabierę ci twojego jedzenia, ponieważ nie jestem chamski. A wszystkie rzeczy chamskie sprowadzają się do chamskiej uczciwości, która jest chamska.
Czyli ty.
Tak, czyli ja.
I...
Co?
A dodamy kogoś tu jeszcze?
Jak chcesz?
Można by było. Tajfonka.
A kogoś jeszcze?
No nie wiem. Wojtasa.
No może nie.
Tylko wiesz, jaka będzie reakcja Wojtasa.
Ja. Dobrze znam reakcję Wojtasa.
No. Jak on w ogóle ogląda twoje filmy. Bo ja twoje filmy oglądam. Fajny dubstep jest nowy. Łowca potworów.
Co już zrobiłeś achievement, a ja już chyba go mam. Nie, ej!
No.
LOL! Pająk! Pająk mi!
Zombie z żelaznym mieczem. Ja nie znalazłem.
LOL, pająk spada na mnie.
A ja mam, znalazłem zombiego z żelaznym mieczem. Chcesz wodę?
A ja znalazłem zbugowanego pająka.
Teraz? A ja zaraz wychodzę z tego kanionu, bo idę sobie przepalić żelazo.
Spoko.
Jest tak, że będę kilof robił żelazny. No i miecze nie będę robił, bo mam kamienny, więc mi to na razie starczy.
Ja się zabiję. I to dosłownie.
Żegnaj, żegnaj, Kapi.
I to dosłownie, dwa serca.
Pomóc ci w tym?
Nie! Nie! Pająk jeszcze!
Bardzo dobrze, pajączku, lubisz kapiczka, pocałuj kapiczka. Już się ratuję. Ale krytyk. Wziąłem go na strzała.
Dobrze wiedzieć.
Jeszcze sobie węgiel podbieram. A ty?
Nie, no to dalej to zbugowany pająk. Zrobię sobie drzwi.
Ja idę zaraz do chaty, bo już mam trochę węgla. Jeszcze podbieram żelazo, które widzę tutaj.
Tułak. I tutaj może sobie zrobię coś takiego.
Ej, wyobraź sobie, jakby można było zbierać kobla ręką.
<laughs> No super! Idealny pomysł na życie. Zbierać kobla ręką. Super, że ja w ogóle go nie mam.
Albo diamenty zębami.
O, mam. Moje zęby się kruszyły.
Kapi byłbyś naprawdę, miałbyś zdrowe w końcu zęby. Takie błyszczące.
Tak. Takie błyszczące z diamentów, które by mi je połamały.
Ile masz żelaza?
24. Równo na cały set.
Ja zaraz będę tyle. No, mam już też 24. Ale jeszcze zbieram trochę żelaza, bo żelazo nigdy za mało.
Chyba nigdy za wiele.
Żelazo... No. Pomyliłem się. Chyba dla mnie żelazo jest najbardziej przydatne.
No i diaksy. Ale żelazo bardziej, chyba.
No ale tam mówię...
Chyba.
No to tory, kowadło, leje, jakieś sreje, duperele.
No, fakt.
Więc tu już masz ty do wyboru. Zarobiście pająk. A ja już, kurde, otwórz się piec, mam 5 papów.
Muszę już 5 papu aż.
Pieczonego mięsa.
O Jezu, a mi się kończą deski i kobel.
Ja idę sobie trochę drewna pozbierać. Właśnie. Troszkę brzózek.
A nie, właśnie mi się kończy papo, a ja jeszcze sprintuję. Brawo ja. Wybiłeś na serio wszystkie krowy, świnie itp.
Chyba. Dwie były.
No ale ja mam tylko 3 wełny. Idealnie na łóżko i tyle.
Wiesz, że ja muszę spać, żebyś ty miał, żeby powstał dzień.
Nie! Papo mi się skończyło na bieganie.
Ja mam jeszcze 3 mięsa.
Uuu, schabik.
Delicious.
Idę sobie zaraz przypalić.
Nie?
Delicious. Same owce.
Ale żeby to było dobre.
Nie no, mi się jeszcze kończy głodek, a co jak zginę?
Nie wiem.
Kolejny schabek.
Będzie suchar.
O lol.
Ha. No wiem, lol. Idę poszukać mięsa.
Dobra, jeszcze więcej trzciny.
Waypointa sobie wezmę. Łada.
Więcej trzciny mam i jakąś kopalnię, ale nie chcę do niej wchodzić, bo tam będą potwory, które mnie zabiją.
Ja potrzebuję tego.
Myślałem, że to krowa, a to koń.
A bo się zapomniałem, że w tej grze już konie istnieją. Kiedy ja w to ostatnio grałem z tobą?
Oj, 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 nie wiem, ze wczoraj na serwer.
Nie, wczoraj nie grałeś w Minecrafta.
No nie wiem, z tydzień temu na pewno gdzieś graliśmy. W przeciągu tygodnia, może 2-3 dni temu. Ale na pewno nie tak on. Tak on na moim serwie to graliśmy z miesiąc dobry.
No, lagę.
Nie ma żadnych lagów.
No kurde, ty nie masz, bo to jest twój serwer.
Przecież to mój serwer. No właśnie. To tym bardziej ja powinienem mieć lagi.
To ile masz klatek? No ale kurde, jak masz taki internet, to ja mam lagi.
Właśnie to ty, wina twojego internetu. Nie.
Ja mam dobry internet i komputer, nie jak co niektórzy.
No, ja też mam dobry. Nie śmiej się.
Jeśli suchar walnął.
To nie był suchar, to czysta prawda.
Że co? Że twój twardy dysk to ten? Siatka z grilla?
No, na pewno.
Ale suchar.
Ten suchar był tak suchy, że aż mokry.
Łapka w dół za to.
Jest ponad 300 metrów klocków od tego. Od domku. Jeszcze ani jednej świnki nie spotkałem.
Świnie, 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 śmierdzi.
Dobra, bo mi się nie chce ponieważ tego szukać, to ja nie będę tu siedział. Kurde.
Dobra. Odnawiają mi się serduszko. A ciekawe, czy da się przepalić mięso zombiaka. Nie, nie da się.
Śmieszne to by było.
No na przykład tak, że już by nie było trujące. Fajne by było. Takie urozmaicenie.
Mogliby to dodać kogoś.
Że jak przepalasz ten mięso zombiaka, to już nie jest trujące.
Co ty masz za ten teraz? Nowy?
Co?
Nowy achievement jakiś?
Nie wiem. Time to strike. No, parę tych zabiłem. Ła, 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 ła. Świń. A nie, nie, nie. Time to strike to było, że zrobiłem sobie miecz. I tyle. Zapomniałem ustawić waypointa. A trudno, najwyżej się zgubię. Najwyżej się tepnie.
Cheater!
No ale mogę TPA, ale jak ty się zgodzisz, nie? A to nigdy nie wiadomo z kim. Dobra, ja tutaj przyszedłem, żeby się ten pościnać drewno. Dobra, zaraz kończymy, bo już to trwa nie wiadomo ile.
To zobacz.
Dobra, to by było na tyle na ten odcinek. Oczywiście potem od razu nagrywam drugi. A więc trzymajcie się, dzisiaj ze mną był.
Co?
Tak, właśnie, był ze mną co jej. Dobra, a więc do zobaczenia. Trzymajcie.